Vlogmas dzień trzynasty. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasa. Dzisiaj mamy dwunasty i ja właśnie wyszłam z paznokci. Dokładnie paznokcie Wam zaraz pokażę. Latarnie świecą, już jest ciemno. Ale tak, słuchajcie, wszystko załatwiłam. Paznokcie mam piękne. Zależało mi na tym, żeby nie mieć zwykłych, klasycznych, czerwonych, tylko właśnie coś innego. Więc paznokcie mam. Czekam teraz na Bolta. Jadę na szybko do domu i jadę do galerii, do mojej koleżanki. Właśnie tam się spotkamy, idziemy na jakąś kawę czy coś takiego. Także szybki temat i lecę. Także zapraszam Was na kolejnego vloga. Co prawda jest już ciemno, zimno i yy, późno, <laughs> ale ja dopiero zaczynam tego vlogmasa, ale no cóż, tak i też bywa, także zapraszam. Cześć, wróciłam, słuchajcie, do domu yy, i tak, byłam w galerii, w ogóle dzisiaj mam tak po prostu posrany dzień. Od rana jestem tak naprawdę na nogach, od szóstej rano yy, jestem na nogach. Yy, po pracy, od razu, od razu po pracy przejechałam yy, do galerii, yy, ale do galerii na Nowym Świecie, gdzie ma, którą mam jak wracam z pracy po prostu, bo koleżanka podwiozła mnie na przystanek, pojechałam dwa przystanki autobusem, no i podjechałam właśnie do galerii, bo tam miałam do zwrotu jedno zamówienie z Sinsay i do odbioru jedno. Zwróciłam, słuchajcie, krótkie spodenki z Sinsay, takie skórzane, to już jest któraś para z kolei, którą mierzę. Dochodzę do wniosku, że na chwilę obecną, do mojej obecnej figury, no spodenki takie, spodenki skórzane nie są po prostu dla mnie, więc może kiedyś, może, może za jakiś czas zmienię, natomiast na razie uważam, że nie jest to dla mnie, także no na razie po prostu odpuszczam. Mam z tamtego roku takie czarne, e, fajne z Sheina, więc pewnie je będę teraz maltretować. No na razie spodenki z takie Skórzane nie są dla mnie, już którąś parę z kolei odsyłam, więc to oddałam. I słuchajcie, byłam właśnie w Sinsay, bo miałam do odbioru jedno zamówienie. Jedna rzecz jest moja, którą Wam zaraz pokażę, jest to do domu, jest to tak banalna rzecz, a tak bardzo mi się podoba i tak bardzo mnie cieszy. A zamówiłam z koleżankami, więc jeszcze tam dla dziewczyn mam jakieś kubki, jakieś rzeczy do włosów. No i tak, byłam w Sinsay, kupiłam dwie rzeczy, byłam w H and M-ie, słuchajcie, chciałam kupić zwykły taki long sleeve na długi rękaw, tak jak mam tutaj, ten mam z Sinsay, on jest z takimi tutaj guziczkami, on jest mega, bardzo go lubię, on jest w ogóle z, chyba z wiskozą i ja mam czarny i właśnie jeszcze chciałam kupić, ale jakoś tak chyba sobie zamówię po prostu online, bo ja zaczęłam, wiem, że to dziwnie zabrzmi z moją szafą i z moją ilością rzeczy, ale zaczęłam jakby zbierać szafę od nowa i chciałabym właśnie szafę, w której mam przede wszystkim basiki, dlatego że ja w mojej obecnej szafie brakuje mi po prostu basiców, czyli zwykłej białej koszulki na krótki rękaw, zwykłej białej koszulki na krótki rękaw, zwykłego długiego long sleeve'u i krótkiego, znaczy długiego long sleeve'u czarnego i białego, dlatego że e, już, słuchajcie, uzupełniłam i jeżeli chodzi o białe i czarne t-shirty, wcześniej, uwierzcie mi lub nie, ja nie miałam ani jednego białego, ani jednego czarnego t-shirtu, żadnych long sleeve'ów, nic, po prostu nic, a to się bardzo przydaje i w tym roku, i tak, dwa lata temu kupiłam sobie właśnie czarny i biały long, czarno i biały t-shirt z hmm, chyba z Pull and Beara, one są mega duże. I w tym roku zainwestowałam właśnie w takie dobre koszulki. Kupiłam jedną białą i jedną czarną z Levisa, lepsze jakościowo właśnie takie zwykłe białe, czarne, które do wszystkiego mi pasują. I słuchajcie, w tym roku chciałam właśnie zaopatrzyć w long sleeve i mam jeden czarny z Sinsay, który kocham sprzed x lat, chyba dwa czy trzy lata temu kupiłam. I słuchajcie, chciałam biały, kupiłam sobie jeden w H and M za siedemnaście dziewięćdziesiąt i słuchajcie, dzisiaj byłam w New Yorkerze, a propos, przy okazji zakupów i kupiłam, słuchajcie, dwa kolejne. I powiem Wam, że ostatnio zakochuję się w New Yorkerze, ale to słuchajcie, zaraz. E, chciałam właśnie Wam powiedzieć, że wyszłam z pracy, pojechałam e, od razu, właśnie koleżanka mi powiozła na przystanek, pojechałam dwa przystanki dalej do galerii, do Nowego Świata i tam odebrałam zamówienie i oddałam. Później pojechałam na paznokcie, paznokcie miałam na godzinę piętnastą, spóźniłam się piętnaście minut, bo były takie korki na mieście, że jest po prostu tragedia. Paznokcie mam, słuchajcie, takie, zaraz Wam zrobię zbliżenie na paznokcie, ale są przecudne, tak mi się podobają. Nie chciałam jakichś paznokci, które będą czerwone, które będą w jakieś gwiazdki, kwiatki, e, czy takie inne świąteczne, kwiatki nie są świąteczne, ale w jakieś, znaczy mam śnieżynki jakby narysowane, bo to była podstawa, ale na trochę innej bazie, nie na czerwieni, nie na granacie i nie na e, butelkowej zieleni, tylko właśnie chciałam coś w troszeczkę innej tonacji e, i właśnie znalazłam idealne paznokcie, które strasznie mi się spodobały, które są trochę świąteczne, ale też nie biją tak świętami, tylko są po prostu zimowe bardziej. E, Zimowe, a delikatnie świąteczne. No, także to i później, słuchajcie, po paznokciach od razu pojechałam na, do Galerii Rzeszów, do mojej koleżanki, która właśnie przyjechała z zagranicy i właśnie przyjechałyśmy się spotkać, przyjechała, żebyśmy się spotkały. Byłyśmy w Starbucksie na kawie, byłyśmy tam dwie godziny, pogadałyśmy, poplotkowałyśmy, poszłyśmy na trochę na zakupy i właśnie byłyśmy w Dealsie, byłyśmy w H and M-ie, byłyśmy w Sinsay i, byłyśmy, i ja potem byłam na końcu w New Yorkerze. Także, e, także tak. Dobra, także reasumując, mój dzień e, już praktycznie minął, e, a praktycznie nic nie nagrałam. E, zaraz Wam pokazuję, co kupiłam. Ok. Zacznę od y, Jyska. Słuchajcie, w Jysku kupiłam sobie taką torbę bawełnianą. Co prawda nie jest to produkt, który potrzebowałam na już, który to był, to, to nie była rzecz, którą po prostu musiałam kupić, ale y, byłam w tym właśnie, w, byłam w tej galerii, y, byłam po, y, właśnie, żeby te rzeczy odebrać i powiem Wam, że miałam taki wielki karton y, tych rzeczy, które wyrzuciłam do kosza i miałam tyle rzeczy, koleżanka przyniosła mi z pracy, do pracy kwiatki. Akurat dziś, kiedy jakby, jakbym szła z galerii bezpośrednio do domu, to inaczej, a ja wiecie, jechałam do kogoś, jechałam na paznokcie, nie chciałam brać za sobą, słuchajcie, całego Majdanu i po prostu jechać tam, więc po prostu, wiecie, brać tu karton, tu jakieś kwiaty, na tu plecak, tu coś tam, więc stwierdziłam, że kupię sobie taką dużą właśnie płócienną torbę w Jysku, akurat byłam koło Jyska, że kupię sobie taką właśnie dużą płócienną torbę w Jysku i e, słuchajcie, ona mi się przyda. Ta torba kosztowała dwanaście pięćdziesiąt, ale powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, bo to jest jakaś ekologiczna w ogóle e, torba. E, ale powiem Wam, z recyklingu chyba, bo to jest ten znaczek recyklingu, ale powiem Wam, ona jest w kolorze butelkowej zieleni, jest mega duża i stwierdziłam, że ją wezmę, mimo tego, że dwanaście pięćdziesiąt to jest sporo za torbę, ale stwierdziłam, słuchajcie, w ogóle no w sumie sporo, nie sporo, bo na necie takie, takie personalizowane potrafią kosztować kil- kilka dych, um, ale powiem Wam, że stwierdziłam, że ją wezmę, dlatego że po pierwsze, nie dość, że pomieściła bardzo dużo moich zakupów, po drugie, torba, którą mam, taką płócienną, bo ja w takich torbach chodzę na zakupy, one są bardzo wygodne, e, która mam już lekko kuleje i już tam się robi dziura, mam taką z Zakopanego. E, właśnie już się robi dziura i stwierdziłam, że wezmę taką, e, ona jest bardzo pojemna, jest bardzo duża i jak jedziemy na święta, to też przyda się na przykład na ubrania, żeby tutaj, bo tutaj mogę sobie spakować, słuchajcie, różne ubrania, poczekajcie, ja sobie tylko Messengera schowam, różne ubrania nawet do pakowania się, więc to jest mega i wzięłam właśnie z myślą o tym, że będziemy jechać, mamy tylko jedną walizkę i jakoś się musimy spakować, więc wzięłam coś takiego, dwanaście pięćdziesiąt, jestem bardzo zadowolona. Zresztą to nie tylko nasz na ubrania, ale też będzie to produkt, który będzie nam służył na wszelkiego rodzaju wyjazdy, a również na codzienne zakupy. Ja na zakupy chodzę pieszo, rzadko jeździmy na zakupy takie duże, ja zazwyczaj robię takie codzienne zakupy po prostu pieszo i to wszystko noszę, więc, więc tak. W Dealzie, słuchajcie, byłam, kupiłam dwie herbatki do pracy, już mamy deficyt, więc pierwsza to jest Lloyd, a jak się kupiło dwie, to za jedną wychodziło chyba cztery złote. I pierwsza to jest, to są, obie są z Lloyda i pierwsza to jest jabłko i cynamon. A bardzo lubię ten, ten smak, a druga to jest rozgrzewająca malina z cynamonem i czarnym pieprzem. Ten czarny pieprz mnie e, tutaj skusił, także tak to wygląda, bardzo mm, fajne. Dobra, następne to jest, co to Sinsay. I słuchajcie, w Sinsayu zamówiłam sobie, słuchajcie, coś, co jestem już stara, jak mnie cieszy, czyli em, taki oto przepiękny, złoty, em, złota szczotka do kibla, po prostu, e, ze złotą rączką. Słuchajcie, teraz już będzie po prostu walić biedę. Fajne jest to, że ma mm, tą rączkę, ma taką, wiecie, zmienną, że możecie tutaj odkręcić i sobie wymienić. Tego właśnie potrzebowałam, bo tego mi brakuje w mojej starej. I słuchajcie, no złoto, no teraz to słuchajcie, no teraz to jest inny wymiar, także to, i to kosztowało chyba dwadzieścia czy dwadzieścia pięć złotych. One są dostępne w Sinsay i jest cała seria tego, więc jeżeli chcecie, możecie kupić całą serię. Jest do tego jeszcze złoty taki, właśnie tylko, to jest ceramiczne, jest do tego właśnie złoty ceramiczny taki um, pojemnik na szczotki i złoty e, taki właśnie ceramiczny e, dozownik do mydła. Natomiast ja dozownik do mydła mam e, taki elektryczny na baterię, więc nie brałam, a taka właśnie też, e, a na tą na szczoteczki się zastanawiam, bo to jest ceramiczne i jak wiecie, to upadnie gdzieś tam, to może się potłuc, a my mamy bardzo małą umywalkę i z tej umywalki łatwo, żeby spadło, więc może zamówię i po prostu założę, może za jakiś czas um, zmienimy mieszkanie i wtedy będzie, ale wtedy wiecie, pewnie jakieś inne znajdę. No ale powiem Wam, że cena jak, najpra- jak najbardziej, bo jak wrzuciłam te trzy produkty do koszyka, to mi wyszło sześćdziesiąt pięć złotych, a takie zestawy kosztują dużo, więc um, no, złota szczotka do kibla po prostu. E, także to. I słuchajcie, w stacjonarnie w Sinsay zamówiłam, kupiłam sobie takie dwie oto rzeczy. Ja już dawno, dawno temu na Instagramie widziałam, e, na, czy na TikToku, jak dziewczyny właśnie z takiego, do, na takie coś zawijają kokardki i robią sobie taką, wiecie, tak, takie, takie coś, o. I stwierdziłam, że to może spoko wyglądać i że to może być dla mnie spoko opcja, bo ja nie lubię związanych włosów, w sensie rzadko chodzę w związanych włosach, nawet po domu. Um, właśnie jak gotuję czy coś, to mam związane. I słuchajcie, wzięłam dwie i tutaj mamy mm, za dziesięć złotych coś takiego, zwykłą klasyczną. W ogóle było tego tyle do wyboru i w ogóle wszędzie, dosłownie wszędzie. E, I w, i w H and M-ie było tego mnóstwo, i w Sinsay, no po prostu wszędzie tego jest. Więc wzięłam taką zwykłą, czarną, klasyczną, standard, po prostu standard standardów, czego ja nie miałam. I drugą wzięłam tylko dlatego, że było na promce za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, przecenione z dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, i słuchajcie, to jest złota i wzięłam ją, bo wiecie, za pięć złotych to może ładnie wyglądać i ładnie też zbierać, a może fajnie właśnie ciekawie wyglądać to złoto, więc stwierdziłam, że nawet na święta fajnie sobie gdzieś włosy, czy gdzieś tu, czy gdzieś tu e, fajnie to może wyglądać, więc wzięłam dwie sztuki, piętnaście złotych za dwie, więc myślę, że całkiem spoko opcja. I słuchajcie, w H and M-ie kupiłam sobie dwa naszyjniki, nigdy nie miałam żadnej biżuterii z H and M-u, w ogóle ja, jeżeli chodzi o biżuterię, to um, rzadko noszę. Ostatnio się właśnie przerzuciłam na, za naszyjniki i kupiłam sobie ten Sheina za sześć złotych i powiem Wam, że mega. E, I słuchajcie, stwierdziłam, że są za dwie dychy, jest za, są za dwie dychy naszyjniki w, e, w czym? W H and M-ie, więc ja zawsze w ogóle byłam zwolenniczką kupowania takich, wiecie, w Kruku czy Apart i powiem Wam, że e, stwierdziłam, że najpierw zobaczę, czy będę to nosić, a ewentualnie wtedy sobie kupię coś lepszego. I pierwszy to jest taki naszyjnik, którego szukałam już chwilę. E, I to, słuchajcie, jest taki naszyjnik, w sensie chwilę, no chciałam po prostu taki naszyjnik, bardzo mi się spodobał, z dwoma takimi em, jakby obrączkami, coś takiego. Czekajcie, bo mi nogi zdrętwiały. No w każdym razie coś takie a la dwie obrączki złączone i bardzo mi się to podoba. I mam jeden taki, że mam dwie obrączki jakby tutaj i jeden mam taki, taki, tak jakby dwa naszyjniki złączone i one są złote, a chciałam coś właśnie srebrnego, bo ja za złotą biżuterią nie za bardzo przypadam. Znaczy, nie przypadam. Yy, jest okej, ale, ale też wolę srebrną i słuchajcie, coś takiego. I to kosztowało dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc stwierdziłam, że no w Wukruku taki kosztował sto pięćdziesiąt chyba czy dwieście złotych, więc zdecydowałam się, że najpierw zobaczę, czy faktycznie mi pasuje i ewentualnie do, go będę nosić. A drugi, i właśnie no ten wzięłam, bo takiego właśnie czegoś poszukiwałam ostatnio, a w srebrnym kolorze nic nie znalazłam, tylko złoty. A słuchajcie, druga, drugą rzecz wzięłam, dlatego że jest tak urocza i tak piękna, że musiałam to wziąć. To jest, słuchajcie, taki naszyjnik serduszko. Naszyjnik jest ogólnie złoty, to serduszko jest złote i ma taki czarny coś a la onyx, no jest po prostu przesłodkie. I to też kosztowało dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i powiem Wam, że no zobaczcie, jak to przesłodko będzie wyglądać tutaj wiszące. No po prostu przemega, więc zdecydowałam się na coś takiego. Ja ogólnie mam mało naszyjników w swojej kolekcji, więc wzięłam coś takiego. I dobra, tutaj jest wszystko. I słuchajcie, ostatnia rzecz to są z New Yorkera. Um, i, i, i co? I zapłaciłam w New Yorkerze pięćdziesiąt złotych i piętnaście groszy i słuchajcie, kupiłam dwie bluzki. Tak jak już mówiłam, potrzebowałam takich zwykłych, klasycznych, prostych, um, a słuchajcie, wybrałam coś, co nie jest, jest niby proste, e, a z drugiej strony nieproste. Zacznę od e, pierwszej. Już wychodziłam dosłownie e, i słuchajcie, mówię, a nic nie biorę i słuchajcie, wzięłam te, bo one były po dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć, przecenione z siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć na dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Ja wzięłam w rozmiarze L, bo chciałam takie luźniejsze i słuchajcie, przede wszystkim to jest taka zwykła, to jest w ogóle zwykły zwyklak. To jest zwykły zwyklak, tylko że w innym właśnie kolorze, takim lekko czekoladowo-mlecznym, mleczno-czekoladowym. I tutaj ma właśnie fajny dekolt, taki typowy, typowy serek, właśnie w prążek, prążki Ręka tutaj ma troszkę mniejszy prążek, tutaj przez cały ma większy prążek, jest obcisła, zwykła, klasyczna, standardowa, fajny ma dekolt, więc naprawdę, naprawdę fajna i ja mam rozmiar L. No i powiem Wam, że za tą cenę to naprawdę spoko, ale słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć, to mnie urzekł skład. Ja skład, ym, znaczy ja wiem, że w, ym, w New Yorkerze można trafić rzeczy, które naprawdę mają fajną jakościowo ym, wiskozę. I słuchajcie, tutaj faktycznie jest wiskoza. I właśnie e, zobaczyłam, bo kiedyś z koleżanką kupowałyśmy coś w New Yorkerze i tam są, były właśnie e, i tam właśnie były wiskozy. I tu jest siedemdziesiąt procent wiskoza i trzydzieści procent poliamid, także to jest to. I druga rzecz, słuchajcie, to jest coś, co mnie urzekło, ja to musiałam wziąć. I to była jedna, jedyna sztuka. O, dwadzieścia pięć złotych na zakupy. Uuu. No spoko, słuchajcie, Winter Special. Dostałam dwadzieścia pięć złotych przy, przy zakupach za sto dwadzieścia i pięćdziesiąt złotych przy zakupach za dwieście czterdzieści złotych. No, także trzeba będzie się wybrać i przejrzeć właśnie New Yorkera, co tam mają ciekawego, tą zniżkę wykorzystać. Dobra, i słuchajcie, również za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć, przeceniona siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Wzięłam to, słuchajcie, dlatego, że to była jedna, jedyna, ostatnia sztuka w rozmiarze M, L chyba, tak, L, ale jedna, jedyna sztuka, ostatnia, no, przynajmniej jaką ja widziałam w tym miejscu, w którym ją widziałam, chyba że ktoś to przełożył. To jest, słuchajcie, taka bluzka w przepięknym właśnie szaro, takim szarym, melanżowym kolorze, w prążki. Też wydawałaby się zwykła, klasyczna, zwykła, zwyklak, ale powiem Wam, że ona tu, znaczy boję się trochę tego tu, tego golfu, ale powiem Wam, że ona tu ma coś takiego, takie, takie wycięcie i mega mi się to podoba i słuchajcie, ja to fajnie połączę do stylizacji tej, którą, do tej stylizacji, którą właśnie na święta przygotowałam dla Was, więc idę zaraz właśnie w ogóle tworzyć te stylizacje e, świąteczne, ale zanim to właśnie chciałam się z Wami przywitać, Wam pokazać wszystko. Jeszcze słuchajcie, zanim to chciałam Wam otworzyć kalendarze adwentowe, dzisiaj troszeczkę innej formie, bo na siedząco, także e, otwieram. E, dobra, i pierwszy to jest ten kalendarz. I tu mamy dwa, czekajcie, dzisiaj mamy dwudziesty. Ale wiecie co, ja chyba wczoraj, jak przy montowaniu filmu zobaczyłam e, wczoraj, że źle wyciągnęłam, bo wyciągnęłam dwudziestkę. E, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czekajcie, wyciągnęłam w ogóle dwudziestkę. E, tak, wczoraj, słuchajcie, wyciągnęłam dwudziestkę, więc no słabo <laughs> bardzo, bo źle sobie po prostu popatrzyłam. No ale tutaj mam, słuchajcie, cejlońska herbata, czarna herbata masala. To jest dwudziestka jedynka dzisiaj wyjątkowo.
E, bo wczoraj sobie wyciągnęłam dwudziestka, powinna być dwudziestka i to powinno być brzoskwiniowa. Także zaraz sobie tą brzoskwiniową zrobię z, a, a propos wczoraj. E, drugi kalendarz ten, mamy tutaj herbatę Tropical Black Tea. Nie wiem, czy widzicie, ale tak. Tropical Black Tea. Black Tea. Oj, rozwaliłam opakowanie. Na sam koniec, słuchajcie, rozwaliłam opakowanie. Ale tak, to ten kalendarz możemy sobie też odłożyć. Dalej mamy Balea, ale już lekki, słuchaj, teraz to już jest piórko, naprawdę. Piórko. Dwudziestka, gdzie jest dwudziestka, gdzie jest dwudziestka? Idziemy dobrze w miarę. Um, czy ja w ogóle dobrze mówię, że dzisiaj jest dwudziesty, czy dzisiaj jest dwudziesty pierwszy? Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy chyba. Przecież mi się dni mylą, jak Boga kocham. No, dwudziesty pierwszy chyba. Dzisiaj jest. No. Chyba tak. No bo dwudziestki w ogóle nawet nie widzę. O, dwudziestka, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Czyli znaczy, że dobrze tam tą herbatę otworzyłam. Czyli jednak jest dwudziesty pierwszy, ale ten czas, słuchajcie, spieprzył. E, dobra, dwudziestka jedynka jest tu. Tylko nie połamać nowych paznokci do świąt. Okej. O, i tu mamy kolejną saszetę. I tu mamy, słuchajcie, maskę do włosów. Super sprawa. Będzie super do... Yy, na wyjazd. Będę dzisiaj właśnie się pakować jeszcze chyba, albo jutro, już nie wiem. E, ale tak, ale fajnie. Także maska do włosów odbudowywująca. Także to. I ostatni mamy Alterra. dwadzieścia jeden. Ale jestem zakręcona jak świński ogon po prostu. Um, o, tu jest dwadzieścia jeden. Okej. I tu mamy Express Hand Cream, czyli um, ekspresowy krem do y, dłoni z biokokosem, z olejem z biokokosu i mandel extract. Czy mandel to jest migdał? Wydaje mi się, że tak, ale ręki sobie uciąć nie dam. dwadzieścia mililitrów i jest właśnie z biokokosem i prawdopodobnie z migdałem. Zaraz zobaczymy, jak to pachnie w ogóle. Mhm, migdał. Nie muszę sprawdzać. Tak, pachnie, pachnie migdałowo. Także tutaj oto taki, no, taka próbeczka. Idę sobie robić herbatę. Dzisiaj będę robić tą z wczorajszego okienka, która wydawało mi się dzisiejszym, e, czyli cejlońska czarna herbata brzoskwiniowa. E, idę sobie to, słuchajcie, zrobić. E, może chwilę odpocząć, bo dzisiejszy dzień był ultra intensywny. Najbardziej intensywny ze wszystkich, także uciekam.
Słuchajcie, właśnie o coś takiego mi chodziło, takie lekkie złapanie włosów. To jest to, to jest, słuchajcie, totalnie to, czego szukałam. Także mega. Ja, słuchajcie, idę ogarniać życie, kończę tego vloga. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że było super, że fajnie spędziliście ze mną czas, a tymczasem bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się jutro w ostatnim vlogmasie na tym kanale. Bye!